Witam serdecznie, Marcin, Sklepallmed.pl. Moi drodzy, przychodzimy do Was z kolejną nowością. W naszym sklepie medycznym w Pabianicach przygotowaliśmy pomieszczenie, taki showroom, aby dać Wam możliwość zobaczenia, sprawdzenia, przetestowania jeszcze większej ilości sprzętów. To do tej pory oczywiście robiliśmy, natomiast zwiększamy tą skalę. Przełączę teraz kamerę i pokażę Wam, czym już dysponujemy, a to nie jest jeszcze wszystko, co mamy w swoich magazynach. Zobaczcie, mamy skutery różnego rodzaju, małe, średnie, duże. Mamy też w ofercie, tak jak wiecie, różnego rodzaju przystawki do wózków inwalidzkich o różnej wielkości koła. Mamy tutaj też opcję wypożyczenia tych przystawek. Jeżeli nas obserwujecie, to wiecie, że przystawki firmy Rehasense wypożyczamy. Różnego rodzaju wózki elektryczne o różnej konstrukcji. Tak jak tutaj to białe urządzenie jest to podnośnik taki WC toaletowy pacjenta. W naszej ofercie też macie różnego rodzaju schodołazy, jak również wózki multifunkcyjne. Oczywiście zajmujemy się wszelkiego rodzaju dofinansowaniami, także serdecznie zapraszamy, sklepallmed.pl.